za dziesięć lat. Co mówili, Jezus, jaka przyszłość, jakie wróżenie, to możliwe, niemożliwe. I, i pokazałem wam po dziesięciu latach dzisiaj, co się zrealizowało. I co, czy sobie z tego zdajemy sprawę. I to, i to jest produkt dokładnie z tego świata. Więc my mówimy o... Ktoś mówi, a to w Dali jest pięć złotych drożej, a tu mamy ramkę ładniejszą, a tu mamy mm, do L E D-a porównajmy, a czy oprawa jest tańsza. Ale czy pan czuje, gdzie pan jest i w który świat pan wchodzi? Bo jeżeli pan będzie funkcjonował w tym świecie, to ja z panem nie rozmawiam, bo za trzy lata to, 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 to bo, bo, bo zanim ja to zamontuję w wszystkich pana zakładach, to pan już nie będzie mi miał czym zapłacić.
Tej firmy już nie będzie.
To ja nie chcę u pana inwestować, bo, bo ja się boję, że ja pieniędzy od pana już nie zdążę dostać.
Tak, my nie zapraszamy do jakiegoś startupu, który może wypali, może nie wypali. Tylko to jest sprawdzona technologia, która jest jednocześnie innowacją.
Tutaj odrobinę zawsze ostrożności, słuchajcie, każdy startup może zawsze gdzieś nie wypalić. No to, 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 zawsze, ja, ja jakby uciekam od słów, zaraz wam pokażę dlaczego, zawsze takie nie, nieokreślone, bo one są takie bardzo kategoryczne, zawsze trochę samokrytycyzmu, wszystko zawsze może gdzieś nie wypalić. Ale szansa na to, że wypali, jest znacząco większa i ona jest oparta na, to ja to mówię, ja chyba tego nie mówię, na racjonalnych przesłankach. Ale poczujcie to emocjonalnie. Dobra, to przechodzimy, słuchajcie, do fragmentu o sprzedaży. I teraz... Uciekło. Tutaj jest. Słuchajcie, to co wam pokażę, to jest dwie części wstępu do szkolenia sprzedażowego.
Okej.
I szkolenie to, to jest dwa dni szkolenia z pierwszej części wstępu, potem dwa dni szkolenia z drugiej części wstępu do szkolenia sprzedażowego, a potem dopiero następuje prawdziwe szkolenie sprzedażowe. A dzisiaj wam dam skrót ze skrótu ze skrótu do wstępu do, szkole, do pierwszej części szkolenia sprzedażowego. Ok? I jak ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam na kolejne, kolejne części. I więc tak, pierwsze co, czego zaczynam, to jest spis treści o ten kontrakt, to już od, powiedzmy, nie wykazałem się, że tak powiem, w myśl własnych zasad, że na początku każdego szkolenia jakoś sobie kontraktujemy, jakie są zasady szkolenia, ale tu grupa jest wyjątkowo zdyscyplinowana, więc powiedzmy, że tą rzecz mie- mieć udaje się naturalnie.
Że się udało.
Natomiast od czego ja w ogóle zaczynam? Na, na przykład dla przedsiębiorców i dla osób. Zaczynam od zrozumienia podstawowych kategorii, o co w ogóle chodzi w biznesie.
Bo sprzedaż jest częścią biznesu. Chodzi o zrealizowanie globalnego całego celu. Tak jak moimi kolegami, jak z Remkiem, z innymi rozmawiam, jak ja dołączyłem do zespołu, tłumaczyłem, o co w ogóle chodzi w takiej firmie. Jak rozmawiałem z niektórymi osobami, mówią, ale jakie macie tu marże? Mówimy jakieś zasady handlowe, no mówimy, tu można dużo zarobić, ale wy na pewno macie dużo większe marże, więc powinniśmy mieć, nie wiem, siedemdziesiąt procent, no bo to jest biznes pewnie na dziewięćdziesiąt procent marży. Ja mówię, nie, tu marże nie są aż takie duże wbrew pozorom. Ale jak mogą nie być duże w, te, w przemyśle technologicznym? Bo w technologicznych przemysłach wcale nie o to, o to chodzi. Jak długo miał ujemne marże Elon Musk w Tesli? No jak dużo tracił co roku, wartość firmy traciła?
Powiedz.
Długo.
Traciła wartość firmy?
Ale
Nie, firmy nie, nie, jego e, sprzedaż nie była.
A wartość firmy jak...
Rosła.
I to szybko. No właśnie o to chodzi. Dlatego usiłuję ludziom uzmysłowić, że bardzo często myślą swoimi kategoriami. Jakby przyjdę do sprzedaży, ja muszę mieć wy- wysoką marżę. Czy na pewno? Ja muszę mieć wysokie coś. Czy na pewno? O co chodzi w ogóle z punktu widzenia firmy, a potem z punktu widzenia naszego interesu indywidualnego i dlaczego są pewne systemy, które, o których wam później powiem, na przykład wynagradzania, jak ustawione, że wszyscy są potem zadowoleni. Sprzedaż. No, na, na pewno chodzi o wielkość sprzedaży, żeby więcej sprzedawać. Przychód, przychód to jest ilość sztuk razy cena. Chodzi o marżę wartościową, czyli, ale wartościową, czy chodzi o marżę procentową. Czy lepiej mieć marżę pięć procent, czy lepiej mieć marżę milion złotych?
Trudne pytanie wbrew pozorom.
Zależy od jakiej kwoty to policzymy.
Dokładnie.
Hmm.
Czy lepiej mieć dziesięć procent marży, która da nam w ciągu miesiąca pięćset tysięcy złotych, czy lepiej mieć jeden procent marży, który nam da nam miesięcznie dwadzieścia milionów marży?
No jeden procent zdecydowanie.
I tak i nie, i to zależy, ale to później powiem.
Okej.
Bo jeżeli ten jeden procent daje potencjał na przyszłość większy i buduje następne rzeczy bardziej, to czasami może on mieć większy sens. A to zaraz wam powiem dlaczego. Ale generalnie na początku, jeżeli tak pracujemy prosto, to chodzi nam jak największy wolumen marży, żeby zbudować. Żeby jak więcej, jak najwięcej zebrać marży. Ale jeżeli zebranie dzisiaj większego wolumenu marży spowoduje, że biznes będzie się wolniej rozwijał, a przez to tej przyszłości nam nie zdyskontuje później, to zaraz dojdziemy do tego. Narzut procentowy. Czym się różni marża od narzutu? Ktoś wie?
Jest inaczej obliczane.
Czy marża może mieć, czy może być sto dziesięć procent marży?
można.
Tak?
sto dziesięć można.
sto dziesięć procent marży. Dobra. Jak kupujecie pomidory za, yy, za sto złotych,
Pytanie, czy ktoś to kupi. Za taką cenę.
Yy, to, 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 to za chwilę.
Mieć można.
Jak kupię pomidory za, za sto złotych, a sprzedacie za sto... Dobra, jak kupujecie, kupujecie pomidor za dziewięćdziesiąt złotych, a sprzedacie za sto złotych.
Za, za dwieście dziesięć.
Ile macie marży?
dziesięć złotych.
Albo, albo dziesięć procent.
Jeszcze, jeszcze raz powiedz, jak kupimy za sto, a sprzedamy za sto dziesięć?
Nie, jak kupicie za dziewięćdziesiąt złotych, sprzedacie za sto złotych. Ile macie marży?
No, jeśli marża...
Procentową.
Ym,
I wartościowej, procentowej.
O Boże.
Ile jest marży?
narzut, narzut można policzyć szybko, bo procent plus cena.
No, nie, a dziewięćdziesiąt kupujecie i sprzedajecie po sto. Ile jest marży wartościowo?
Teoretycznie
jedenaście procent.
No dziesięć złotych, tak? dziesięć złotych podzielić przez sto, ile jest?
jedenaście procent. jedenaście procent.
jeden.
dziesięć przez sto?
Tak?
zero jeden.
No nie, dziesięć procent. dziesięć podzielić na sto daje dziesięć procent.
dziesięć procent, no zero jeden, no.
A ile trzeba?
Ale to jest pytanie, ale to jest pytanie z, ale to jest pytanie z rekrutacji na dyrektora finansowego do korporacji.
<laughs> Dobry księgowy, bo ja jedenaście policzyłem.
I pan, czy pan się nadaje na dyrektora finansowego tutaj do nas, do korporacji? Pytanie i takie. Daję precyzyjnie no, odpowiedź. No nie, proszę pana, dziękujemy. Ten się pomylił. No nie, proszę pana, pan się nie może mylić. Przychodzi trzeci, a ile trzeba? Zapraszamy do współpracy, tak? Natomiast słuchajcie, no, kupujemy po dziewięćdziesiąt, sprzedajemy po sto, różnica jest dziesięć. dziesięć złotych z marży wartościowo. dziesięć dzielimy przez przychód, czyli przez sto daje nam dziesięć procent marży. To ile trzeba, jak musiałaby wyglądać, po ile musielibyśmy kupić te pomidory, które sprzedajemy za sto złotych, żeby mieć sto dziesięć procent marży? Nie ma takiej ceny.
Właśnie.
Marża nie może być ujemna, marża zawsze musi być dodatnia. Marża jest zawsze dodatnia. Natomiast narzut, yy, znaczy marża, marża nigdy nie przekracza stu procent, przepraszam. Marża nigdy nie, nie jest większa niż sto procent, zawsze jest poniżej stu procent, natomiast narzut może być większy niż sto procent. Bo marża to jest ta różnica, czy jak kupujemy po dziesięć, sprzedajemy po sto, to dziesięć złotych jest różnicy. I teraz tak, ta marża procentowa, i podzielimy przez przychód, czy przy tą sto, przez tą większą wartość, to jest to marża procentowa. I on zawsze jest poniżej stu. Natomiast jeżeli podzielimy przez mniejszą wartość, czy przez dziewięćdziesiąt, przez to, po ile kupiliśmy, to jest narzut i on może być większy niż sto. Bo możemy za, za więcej niż sto mieć. I to jest różnica między marżą. Dzisiaj nie będę się w to wgłębiał, bo tutaj ćwiczymy, na, żeby się utrwaliło na szkoleniach sprzedażowych głębszych, ale nawet to warto y, umieć w handlu gdziekolwiek rozróżniać, czym się różni marża od narzutu i jakie są jej, jej, jej rzeczy. Natomiast chodzi nam o tą marżę albo procentową, albo, albo ilościową, ale żeby rozumieć procentową, to trzeba rozróżniać od narzutu i co jak się przez to liczy, warto sobie to przećwiczyć. Żeby nawet rozumieć z tymi dobrymi kategoriami właściwymi. Potem, dobra, no jest marża. No ale można mieć duże koszty albo małe koszty. No i co nas z marży, jak mamy potem uzyskaliśmy ją, spaliliśmy tyle paliwa, najeździliśmy się, mamy marżę nieprawdopodobną, ale za paliwo wydaliśmy znacznie więcej, nie? Ktoś powie, a no dobra, no to chodzi nam o zysk w firmie. No i naprawdę przecież wszystkim chodzi o zysk, więc jakby jako handlowiec czy sprzedażowiec zysk, brawo, bingo. Ile Tesla przez ile lat miała? Czy nie wiem, czy dzisiaj ma. No i znowu, to po co Musk to robi? Rośnie. I co z tego, że rośnie?